Obsługa systemu kaucyjnego w programach INSOFT. Wraz z rozpoczęciem prac nad wdrożeniem systemu kaucyjnego przygotowaliśmy dedykowaną stronę, na której zebraliśmy najważniejsze informacje dotyczące obsługi systemu kaucyjnego w Polsce. Na tej stronie dowiesz się, jakie sklepy objęte są systemem kaucyjnym, jakie towary podlegają kaucji D R S oraz jak rozpoznać, które towary na półce są objęte systemem kaucyjnym. Na tej stronie uzyskasz informacje o wykonanych integracjach z platformami oraz operatorami systemu kaucyjnego, jak również odnośniki do stron, na których znajdziesz jeszcze więcej informacji o systemie D R S. W programie P C Market obsługa systemu D R S dostępna jest w ramach modułu dodatkowego Obsługa systemu kaucyjnego D R S. Wybór modułu do obsługi D R S uzależniony jest od rodzaju stanowiska, na którym realizujemy sprzedaż towarów, to znaczy kas Novitus Next za pomocą S C Server, kas fiskalnych E C R w ograniczonym zakresie wynikającym z możliwości tego typu urządzeń, M P O S, S Z A P P O S oraz sprzedaży Drukfisk, jak również dla stanowisk sprzedaży P O S. Wybrany moduł jest wymagany dla wszystkich stanowisk sprzedaży w ramach jednej licencji programu. Dodatkowo, jeżeli jest to sieć sklepów oparta na konsoli kupca, wymagany jest zakup obsługi D R S dla każdego ze sklepów. Aktualne ceny modułów dostępne są na naszej stronie internetowej. Celem zamówienia modułu obsługi D R S należy skontaktować się z opiekunem swojej licencji programu. Obsługę systemu kaucyjnego z perspektywy sklepu można podzielić na kilka etapów. Pierwszym z nich jest przyjęcie towaru kaucyjnego od dostawcy. Wprowadzenie takich towarów na półkę sklepową automatycznie włącza sklep w uczestnictwo w systemie kaucyjnym, co nakłada na niego dodatkowe obowiązki, w tym zależnie od wielkości sklepu obowiązkową zbiórkę opakowań D R S. Drugi to sprzedaż takiego towaru, podczas której program kasowy lub kasjer nalicza dodatkową kaucję za takie opakowanie. Trzeci to przyjęcie pustego opakowania objętego systemem kaucyjnym od klienta. W ramach tego punktu możemy również uwzględnić zwrot opakowania w przysklepowych automatach zwanych butelkomatami. Czwartym etapem jest rozliczenie zwrotu dokonanego przez klienta, możliwego w formie wypłaty gotówki lub w formie rozliczenia zakupów, na przykład na podstawie bonu uzyskanego z automatu. Piątym etapem, nawiązującym do zbiórki manualnej opakowań D R S, jest zgłoszenie do operatora konieczności odbioru worka zbiorczego. Ostatnim etapem jest rozliczenie pomiędzy sklepem oraz operatorem oddanych opakowań, zarówno ze zbiórki ręcznej, jak i automatycznej. Przygotowanie programu P C Market do obsługi systemu kaucyjnego. Omawiana konfiguracja prezentowana jest na podstawie integracji z systemem Comp D R S oraz stanowiska sprzedaży P C P O S. W pierwszej kolejności weryfikujemy, czy nasza licencja posiada włączony moduł obsługi systemu kaucyjnego.
Po czym przechodzimy do konfiguracji programu z poziomu menu Kontrola, Konfiguracja, Lokalna konfiguracja stanowiska, ustawienia usługi serwisu D R S, która umożliwi połączenie z usługą Comp D R S. Druga sekcja dotyczy połączenia P C Marketa z operatorem. Dane w tej sekcji uzyskamy bezpośrednio od integratora Comp D R S. Po wprowadzeniu danych wykonujemy rejestrację stanowiska w systemie. Jeżeli wszystko będzie OK, program wyświetli następujący komunikat. W kolejnym kroku przechodzimy do tworzenia frakcji D R S, które wykonujemy z poziomu menu Kontrola, Konfiguracja, Słownik wykazów, frakcja D R S. Frakcja, czyli inaczej rodzaj materiału, z którego wykonane jest opakowanie kaucyjne, plastik, szkło oraz metal wraz z aluminium. W przypadku integracji z Comp D R S program automatycznie zaimportuje te frakcje z systemu. Ważne, mimo że program daje możliwość założenia frakcji ręcznie, w przypadku integracji z Comp D R S nie jest zalecane ich tworzenie oraz edytowanie tych już zaimportowanych. Trzecim etapem konfiguracji jest stworzenie towarów o typie opakowanie D R S. Zanim jednak stworzymy taki towar, należy w konfiguracji programu parametry, przeglądanie, edycja ustawić proces tworzenia kodu własnego dla tego typu opakowania. Następnie możemy przejść do stworzenia takiego opakowania z poziomu karty towaru, które potem będziemy przypisywać poszczególnym towarom. Wprowadzamy nazwę takiego opakowania, wskazujemy typ towaru kaucja D R S. Zgodnie z przepisami ustawiamy stawkę podatku na zwolnioną i cenę za takie opakowanie, w tym przypadku pięćdziesiąt groszy. Dalej w zakładce F sześć opis dodatkowy ustawiamy frakcję opakowań, a także oznaczamy opakowanie jako towar własny. Zaznaczenie towaru własnego powoduje, że tylko opakowania z tą własnością będziemy mogli przypisać do towarów, które posiadamy w ofercie naszego sklepu. Następnie analogicznie tworzymy opakowanie D R S dla pozostałych frakcji, to znaczy szkła oraz metalu, pamiętając o oznaczeniu typu towaru jako kaucja D R S, stawce zwolnionej, właściwej cenie ewidencyjnej, a także wskazaniu frakcji i oznaczeniu jako towar własny. Mając stworzone opakowania D R S, możemy przystąpić do przypisywania stworzonych opakowań poszczególnym towarom, które na swojej etykiecie będą miały symbol kaucji. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to wejście w kartę towaru, a następnie w zakładce F sześć opis dodatkowy wybieramy opakowanie zwrotne i w zakładce opakowanie D R S wskazujemy opakowanie. Następnie potwierdzamy F dwa OK i zapisujemy zmiany.
Drugi sposób to zmiany grupowe na towarach. Po wskazaniu takich towarów wybieramy Wykonaj dla zaznaczonych, następnie opis dodatkowy i przypisanie opakowania. Wybieramy opcję opakowanie D R S, klikamy w opcję wyboru i wskazujemy opakowanie. Akceptujemy wybór i klikamy F dwa Wykonaj. Po wpisaniu hasła dostępu grupowa operacja została zrealizowana. Tym sposobem dla takich towarów stworzyliśmy tandem towar plus opakowanie D R S. Prawidłowa konfiguracja pozwala na przyjęcie takich towarów na magazyn oraz sprzedaż wraz z automatycznym naliczeniem kaucji, ale także umożliwia rejestrację zbiórki manualnej takiego opakowania, o czym w dalszej części filmu. Do kompleksowej obsługi systemu kaucyjnego w P C Market pozostało nam również stworzenie dla każdych z trzech frakcji opakowań D R S, których nie posiadamy w swojej ofercie sklepu. Jest to niezbędne do zbiórki manualnej na stanowisku kasowym, jak również do późniejszych celów raportowych. Opakowania dla towarów tak zwanych obcych tworzymy analogicznie jak do towarów własnych, z tym wyjątkiem, że nie zaznaczamy własności towar własny. Możemy tego dokonać na przykład klonując stworzone wcześniej kartoteki, odznaczając towar własny. Program wówczas uniemożliwi przypisanie takiego opakowania towarowi z naszej oferty, a pod tą kartoteką będą odnotowywane jedynie te opakowania, które zostaną nam zwrócone, a nie posiadamy ich na sklepie. W następnym etapie w programie P C Market dodajemy kolejną formę płatności, którą będzie możliwość zrealizowania kuponu otrzymanego od kasjera lub uzyskanego z automatu po zwróceniu opakowania D R S. Na tym zakończyliśmy konfigurację programu P C Market. Podsumowując, do prawidłowej obsługi systemu D R S w P C Market niezbędne jest posiadanie trzech frakcji, których lista zostanie zaimportowana z Comp D R S, stworzenie sześciu kartotek opakowań D R S, trzech dla towarów, które mamy w ofercie sklepu, ale także trzy dla towarów, które nie są w obrocie naszego sklepu, ale jako uczestnik systemu kaucyjnego mamy obowiązek przyjąć je jako zwrot od klienta. To pod tym opakowaniem będzie odnotowywana w bazie programu zbiórka manualna opakowań D R S dla towarów obcych. Do prawidłowej obsługi systemu kaucyjnego i współpracy z Comp D R S pozostało nam skonfigurowanie programu P C P O S. W pierwszej kolejności konfigurujemy połączenie z systemem Comp D R S z poziomu menu Konfiguracja, lokalne parametry programu. Następnie w sekcji System kaucyjny D R S zaznaczamy Comp D R S i uzupełniamy je tymi samymi danymi, co wcześniej w programie P C Market. Po wprowadzeniu wybieramy akcję Rejestracja kasy. Jeżeli wszystko przebiegło pomyślnie, program wyświetli komunikat. Ostatnim krokiem po stronie P C P O S-a jest przypisanie formy płatności typu Bon D R S z poziomu Wykazy, Wykaz form płatności. Po wybraniu tej formy płatności w pozycji Serwis bonów należy wskazać wartość system kaucyjny D R S.
Zapisujemy te ustawienia i możemy ponownie uruchomić program. Ważne! Taką konfigurację należy wykonać dla każdego stanowiska kasowego P C P O S. Praca na dokumencie z towarem podlegającym systemowi kaucyjnemu D R S. Sporządzamy dokument P Z, wybierając kontrahenta oraz towar objęty kaucją D R S. Po wprowadzeniu ilości w podsumowaniu dokumentu wyświetliła nam się wartość kaucji dla tego towaru, a wchodząc w szczegóły, wybierając kontrol J, możemy sprawdzić szczegóły powiązania z opakowaniem D R S. Zapisujemy dokument, który dla tej konfiguracji wygenerował nam również dokument automatycznego obrotu opakowaniami. Dodatkowo, jeżeli podczas przyjęcia nowego towaru podamy kod E A N, program ma możliwość sprawdzenia i przypisania frakcji oraz opakowania zwrotnego do tego towaru. Akcja dostępna jest po włączeniu parametru na zakładce Wykazy Tworzyć powiązanie dla nowych towarów z kaucją D R S według zewnętrznej bazy opakowań podlegających D R S. Realizujemy sprzedaż towaru kaucyjnego z poziomu P C P O S. Wprowadzamy na paragon towary objęte kaucją D R S. Podczas nabijania widzimy, że do każdego towaru doliczane jest opakowanie D R S, które przypisaliśmy w programie P C Market, a następnie realizujemy sprzedaż, zapisując paragon. Przyjmujemy zwrot opakowania D R S od klienta. Wybieramy akcję zwrotu w programie P C P O S, a następnie skanujemy opakowanie dostarczone przez klienta, które automatycznie zostanie przypisane do naszej kartoteki opakowania dla wybranej frakcji. Jeżeli to będzie opakowanie oznaczone jako towar własny, zostanie mu przypisane opakowanie z tą własnością. Jeżeli to będzie opakowanie obce, program odnotuje zwrot w stworzonej wcześniej kartotece, w naszym przypadku P E T obce. Jak program rozpoznaje, do którego opakowania i frakcji przypisać opakowanie z obce? Program pobiera z zewnętrznej bazy CompDRS kody towarów objętych systemem kaucyjnym dostarczane przez producentów, które są skategoryzowane według frakcji. Na tej podstawie P C Market i P C P O S po zeskanowaniu rozpoznaje frakcję takiego towaru i przypisuje do powiązanego z frakcją opakowania w bazie P C Market. Następnie zapisujemy taki zwrot i wybieramy formę wypłaty za zwrócone opakowanie kaucyjne. Jeżeli będzie to kupon, zostanie on wydrukowany, a jego kod wysłany do CompDRS celem jego późniejszej realizacji. Wraz z każdym przyjęciem zwrotu opakowania D R S program w tle uruchamia zbiórkę opakowań w workach frakcyjnych. Ustawienia związane ze zbiórką oraz otwarcie nowego worka konfigurowane jest w panelu CompDRS. Zalecane jest uruchamianie worków na jedno stanowisko kasowe w sklepie z możliwością wyboru konkretnej frakcji lub miksu frakcji w jednym worku.
Przyjęcie pierwszego zwrotu automatycznie otwiera taki worek. Jego podgląd możliwy jest w P C P O S z poziomu akcji lista worków D R S. Po uzupełnieniu worka opakowaniami D R S z tego poziomu możemy zgłosić worek do odbioru przez operatora. Wówczas wpisujemy numer plomby otrzymanej przez operatora i zatwierdzamy wybór. Worek ten jest zgłoszony i zniknął z podglądu z poziomu P C P O S. Listę worków z różnymi statusami można sprawdzić w programie P C Market z poziomu menu Odbiorcy, sprzedaż detaliczna, przeglądanie transakcji, worki D R S. Na wykazie wyświetli nam się lista worków ze szczegółowymi informacjami, w tym status worka, który może być otwarty, to znaczy, że worek znajduje się przy kasie, jest możliwość uzupełniania go opakowaniami zwrotnymi. Widoczne tutaj stany pokrywają się ze stanami na stanowisku P C P O S. Zgłoszony, czyli worek przy stanowisku P O S został zamknięty i oplombowany wraz z informacją do operatora o gotowości do odbioru go ze sklepu. Jest to jedyny status, który możemy zmienić w programie P C Market dla tego worka. Po wejściu w szczegóły takiego worka, wybierając F trzy możemy zaznaczyć, że worek został wydany do operatora. Kolejny przykład transakcji. Dokonujemy sprzedaży towarów, przyjmujemy zwrot opakowania D R S, a płatność częściowo rozliczamy kuponem kaucyjnym wygenerowanym podczas poprzedniego zwrotu. Na stanowisku P O S nabijamy pozycję na paragon, a następnie przyjmujemy zwrot opakowań objętych kaucją D R S, co powoduje, że zmniejszyła nam się wartość paragonu o kwotę kaucji zwracanych opakowań. Po przejściu do podsumowania wybieramy bon D R S, którego kod wprowadzamy do okna. Po zatwierdzeniu kuponu na listę zatwierdzamy go i w płatności kwota bonu pomniejszyła płatność za dokonane zakupy. Sprawdzanie i wypłata kaucji na podstawie bonu. Program P C P O S daje możliwość bieżącej weryfikacji wykorzystania kodu. Po wybraniu akcji sprawdzenia kuponu i podaniu takiego kodu otrzymamy informację, czy kupon został wykorzystany lub jaka jest jego wartość do wykorzystania. Wybierając natomiast akcję kupony kaucyjne wypłata, po wprowadzeniu kodu program wyświetli nam kwotę, którą należy wypłacić klientowi. Ważne! Nadal trwają prace optymalizacyjne obsługi systemu kaucyjnego w programie P C Market oraz P C P O S, dlatego zachęcamy do sprawdzenia bieżących zmian w programie, jak również informacji na stronie podanej na ekranie.